Dzień dobry, dzień dobry. Razem obudzimy nasze ciała i umysły, aby pięknie zacząć dzień. Usiądź teraz na piętach, rozszerz kolana i przejdź do pozycji dziecka, opierając czoło o matę, wydłużając kręgosłup, wydłużając ręce przed sobą. Przenieś swoją uwagę na oddech. Obserwuj, jak czuje się dzisiaj Twoje ciało, gdzie czujesz ewentualne napięcia. Postaraj się rozluźniać te miejsca z każdym wydechem. Oddychaj spokojnie. Obserwuj odczucia w ciele. Obserwuj własne myśli jak chmury na niebie. Teraz przełóż prawą dłoń na prawy róg maty, a lewą dłonią przykryj prawą dłoń od góry, wyciągając delikatnie lewy bok. Powróć teraz do środka i na drugą stronę. Lewa dłoń na lewy róg maty, prawą dłonią przykryj lewą dłoń. Czoło wciąż opiera się o matę. Biodra się rozluźniają z każdym wydechem.
Something new. Have you heard the fairies when they sing and dance? Oh, I wish it was me every night. When I close my
Powróć teraz do środka i na spokojnie, delikatnie odpychając się dłońmi, usiądź na piętach, złącz kolana.
eyes, I know I don't yet know
Wdech, ręce do góry. Na wydechu połącz na wysokości serca. Teraz poświęć chwilę na wysłanie intencji. Czego chciałbyś dzisiaj doświadczyć? Jak chciałbyś się czuć dzisiaj?
Later it comes later, dear.
Zapleć teraz palce. Weź wdech i na wydechu wyciągnij dłonie przed siebie, zaokrąglając plecy. Teraz unieś je wyprostowane do góry, wyciągnij kręgosłup i opuść. Zapleć za plecami. Otwórz klatkę, popatrz do góry i rozluźnij. Jeszcze raz połączymy to teraz z oddechem. Weź oddech, na wydechu wyciągnij do przodu. Wdech, unieś do góry, na wydechu opuść. Wdech, klatka do góry, dłonie ciągną w dół. Na wydechu opuść. Jeszcze raz. Wdech, na wydechu przed sobą, zaokrąglaj plecy. Wdech do góry, ciągnij kręgosłup, na wydechu rozluźnij. Zapleć za plecami. Wdech, oddalaj ramiona od uszu do góry i kontynuuj. Jeszcze raz. Wdech, ręce przed sobą, wydech, zaokrąglając plecy, wyciągnij przed siebie. Wdech do góry, na wydechu opuść ręce. Wdech, otwórz klatkę piersiową. Na wydechu rozluźnij. Jeszcze raz dłonie przed sobą, wdech, na wydechu proste do przodu. Wdech do góry, na wydechu opuść. Wdech jeszcze raz, klatka piersiowa do góry, popatrz do góry. Wydech. Jeszcze raz. Wdech, wydech. Wdech do góry, wydech, rozluźnij. Wdech, odciągaj dłonie Wydech. Świetnie. Przejdźmy teraz do pozycji stołu. Wdech, popatrz do góry. Na wydechu broda do klatki piersiowej, kot. Wdech, krowa. Na wydechu kot. Pępek mocno przykleja się do kręgosłupa. Rozgrzewamy plecy. Kontynuuj ten ruch. Połącz ruch z oddechem. Bądź świadomy swojego ruchu. Przy kocie mocno odpychaj się dłońmi od maty. Przy krowie otwieraj klatkę piersiową jak najmocniej. Teraz trochę szybciej może. Powróć teraz do centrum. Podwiń palce u stóp i unieś kolana kilka centymetrów. Dasz radę. Zaangażuj mięśnie brzucha. Poczuj, jak ciało się rozgrzewa w tej pozycji. Oddychaj i opuść. Usiądź na piętach. Teraz lewa dłoń na prawe kolano, prawa dłoń na prawe ramię i na wydechu lekki skręt. Trzymaj mięśnie brzucha. Oddalaj ramiona od uszu. Powróć teraz do centrum, prawa dłoń na lewe kolano, lewa dłoń na lewe ramię i skręt na wydechu. Odpychaj się prawą dłonią teraz od kolana, pogłębiając skręt. Oddychaj. Powróć teraz do centrum. Przejdź jeszcze raz do pozycji stołu. Podwiń palce u stóp i unieś kilka centymetrów kolana w górę. Odpychaj się mocno dłońmi od maty. Cudownie. Rozgrzewamy ciało. Świetnie. Jeszcze jeden oddech tutaj. I opuszczamy. Super. Pozycja stołu. Prawa noga wyprostowana do góry teraz. I lewa ręka przed siebie. Trzymaj balans. I teraz przyciągaj kolano i łokieć do środka. I wyprostuj. Jeszcze raz. Kolano i łokieć do środka. I prostuj. Trzymaj równowagę. Raz jeszcze. Kolano i łokieć spotykają się na środku. I prostuj. Cudownie. Opuść dłoń i teraz kilka pulsów nogą do góry, w dół. Delikatnie. I opuść. Wystarczy.
I teraz wyciągnij lewą nogę wyprostowaną do tyłu i prawą dłoń. Złap równowagę tutaj. I na drugą stronę kolano i łokieć spotykają się na środku i prostuj. Zaokrąglaj plecy. I prostuj. Jeszcze raz. Kolano, łokieć i prostuj. Opuść dłoń i kilka pulsów do góry nogą. Opuść. Prawa noga do góry wyprostowana, kolano przyciągnij do klatki i odstaw stopę między dłońmi. Wdech, ręce uniesione do góry. Na wydechu otwieraj do połowy. Świetnie. Wdech do góry, na wydechu uginaj ręce. Jeszcze raz. Do góry. Ostatni. I odłóż dłonie na matę. Przyciągnij nogę do tyłu. I to samo lewa noga do tyłu, najpierw wyprostowana. Przyciągnij kolano do klatki piersiowej i odłóż stopę między dłońmi. Wdech, ręce do góry i na wydechu uginaj. Rozgrzewamy klatkę piersiową, rozgrzewamy ręce. Staraj się mieć kolano nad kostką, biodra mniej więcej w równej linii. Ostatni raz. Odłóż dłonie na matę, lewa noga do tyłu. Pozycja stołu, podwiń palce i wyciągnij do psa z głową w dół. Odpychaj się mocno dłońmi od maty i uginaj teraz kolana naprzemiennie, rozgrzewając powolutku tyły nóg. Oddychaj, wydłużaj kręgosłup. Pośladki mocno w górę. Pięty chcą dotknąć ziemi. Zatrzymaj, popatrz do przodu, ugnij oba kolana i przejdź na przód maty. Złap za łokcie, zwieź głowę i pohuśtaj z jednej strony do drugiej. Rozluźniając plecy, rozluźniając szyję. Wdech. Plecy proste do połowy. Na wydechu skłon. Wdech, rośniemy do góry. Złącz ręce. Na wydechu na wysokości serca.
Przejdziemy teraz na środek, stopy na szerokość bioder. Zrobimy wspólnie oddech radości. Na wdechu wyprostowane ręce przed siebie, drugi wdech na boki, trzeci wdech do góry i z wydechem przez usta opuść ciało w dół. I szybciej. Wdech, wdech, wdech i wydech. Uginaj. Wdech, wdech, wdech i ugnij ciało, kolana. Jeszcze raz wdech, wdech, wdech. Świetnie, jeszcze raz. Cudownie, nie przestawaj. Oddychaj głęboko. 3 razy wdech i na wydechu opuszczaj luźno ciało w dół. Jeśli to jest za szybko, zwolnij, ale utrzymuj tempo. I teraz zwieś ciało, świetnie. I delikatnie, delikatnie do góry. Weź głęboki wdech i wydech. Super. Przejdźmy teraz na początek maty. Stopy razem. Wdech, ręce do góry. Na wydechu skłon. Wdech, plecy proste do połowy. Na wydechu lewa stopa do tyłu, prawa stopa do deski, kolana w dół, klatka piersiowa, broda w dół. Wdech, kobra. I na wydechu pies z głową w dół. Jak tam się czujecie? Cały nasz organizm dotleniony. Świetnie. Oddychaj. Teraz ugnij kolana, popatrz do przodu, przejdź na początek maty. Wdech, półwyprost, na wydechu skłon. Wdech, rośniemy do góry. Na wydechu ręce na wysokość serca. Jeszcze raz. Wdech do góry, na wydechu skłon. Wdech, prostuj plecy, odpychaj się od łydek. Na wydechu prawa stopa do tyłu, lewa stopa do deski. Możesz ugiąć kolana albo przez kija wdech. Pies z głową do góry lub kobra. Na wydechu pies z głową w dół. Jak tam? Jesteś ze mną? Oddychaj. Ugnij kolana, popatrz do przodu, przejdź do przodu. Wdech, półwyprost, na wydechu skłon. Wdech, rośniemy do góry. I na wydechu ręce na wysokość serca. Cudownie. Teraz trochę już zwolnimy. Usiądź sobie i otwórz nogi do pozycji motyla. Złącz stopy, zwieś ciało, luźna głowa, luźne plecy.
Czujesz, jak twoje serce bije szybciej? To dobrze. Możesz jeszcze rozluźnić bardziej szyję. Wsłuchać się w swój oddech. Poczuć bicie twojego serducha. Świetnie dałeś sobie radę. Coś czuję, że to będzie piękny dzień. Połącz teraz kolana, daj sobie dużego przytulasa, podziękuj sobie za tą praktykę i przejdziemy do ostatniej relaksacyjnej pozycji na chwilę. Połóż się wygodnie na plecach, dłonie po bokach, zamknij oczy. Rozluźnij nogi, rozluźnij brzuch, ręce. Twoja szczęka jest miękka. Weź wdech przez nos i wydech przez usta. Jeszcze raz wdech długi przez nos i na wydechu usta.
Na spokojnie wyciągnij się teraz, przekręć na bok. Zostań chwilę jeszcze tutaj. Weź kilka świadomych oddechów. I na spokojnie usiądź. Wdech. Unieś ręce do sufitu. Na wydechu połącz ręce na wysokości serca. Dziękuję Ci bardzo. Pięknego dnia Ci życzę. Buziaki.